Jaka jest najgorsza męska fryzura według kobiet? Najgorsza męska fryzura?
Na łyso. Baskat może być, ale na łyso już nie.
Dlaczego? Złe wspomnienia z byłym?
Nie, po prostu przeraża mnie ta po prostu płaska powierzchnia.
A najlepsza?
Mulet.
Najgorsza męska fryzura to?
Długie włosy.
Takie na Maryjkę kręcone.
A dlaczego? Złe wspomnienia?
Tak. Nie pasuje, nie mój styl. Nie pasuje. W sensie
A najlepsza?
Jakiekolwiek krótkie.
Ładne.
Ładne, kręcone.
Jakiś, nie wiem, mulet, coś takiego, coś co ty masz mniej więcej, są git. Także...
Dziękuję, miło. Najgorsza męska fryzura?
Moim zdaniem baskat bardzo często może być taki średni.
Koleżanka?
Mi się żadne męskie fryzury nie podobają. To jest dobra odpowiedź.
Nie, bo pytałem, jaka jest najgorsza.
No to wszystkie są najgorsze.
Wszystkie najgorsze?
Tak. Nie lubię mężczyzn.
A najlepsza?
Uwielbiam to takie jak Shaggy ze Scooby-Doo.
Najgorsza męska fryzura?
Baskat. Nie, fluffy hair. Baskat. Fluffy hair. Baskat. Fluffy hair.
A najlepsza?
Mulet. Mulet! Mulet!
Najgorsza męska fryzura?
Edgar.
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 Złe wspomnienia z chłopakiem?
Tak.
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 A najlepsza?
Fluffy hair.
Blond. Baskat. Tak, baskat. Fryzura blond, no.
Najgorsza męska fryzura?
Łysa głowa.
A najlepsza?
Mulet. Nie wiem.
To też odpowiedź.